Siemano, Marek Maro Krawczak, Dawid Ambro, witam.
Cześć, witam serdecznie.
Dawid, pierwsza kwestia, wydaje mi się, że najważniejsza i pewnie dla Ciebie i dla fanów, a mianowicie to, że dzisiaj ogłoszono Twoją walkę z Hellboyem. Czytałem już Twittera pod ogłoszeniem całej karty walk, dlatego że Prime tym razem ogłosiło całą kartę na raz. No i pytanie wielu osobom nasuwa się, no powiem wprost, nie kojarzę Twojego przeciwnika. Powiedz mi, czy jest u Was jakaś spina, czy jak to wygląda? Ja się z tego, co dowiedziałem, to występywał w programie Paradise. Jest również włodarzem MMA VIP, z tego co kojarzę. Natomiast czy u Was jest jakaś spina, czy jest to walka stricte sportowa, jak to wygląda, co możesz powiedzieć?
Wszystko się zgadza, co powiedziałeś. Tak, u nas jest konflikt. Grzegorz już podchodził kilka razy do mnie, już poddymiał, próbował stworzyć ten konflikt. No i zresztą to mu się udało. Sam czekałem na tą walkę, ponieważ no, to już było irytujące, bo to trwa trochę czasu. Zaczepiał mnie na konferencjach, zaczepiał mnie na swoim Instagramie, gdzie tylko mógł, tam szukał atencji, ale stwierdziłem, że no dobrze byłoby to takiego pasożyta się pozbyć i zlać go w tym oktagonie, pokazać mu, że jego próby tak naprawdę okej, fajnie, udało mu się, dołączył do tego grona freak fighterów, ale będzie to bolesna lekcja.
A od czego on zaczął cię zaczepiać? To znaczy, ty masz jakiś pomysł, czym ty go mogłeś jakoś zdenerwować, czy po prostu zaczął sobie obrał ciebie na cel?
Obrał mnie na cel, to było na konferencji Prime właśnie. Najpierw zaczepiał Tyburskiego, tam mu się nic nie udało wskórać, później zaczął zaczepiać mnie. No, trochę mnie sprowokował, ja dałem się, że tak powiem, w tą grę wciągnąć, a później już to cały czas się toczyło, jakieś tam szpilki wbijał. Czasami reagowałem, czasami olewałem, ale no, że tak powiem, no to było uporczywe dążenie jego do tego, żeby w końcu doprowadzić do tej walki. No i ja, mój menadżer i pod naporem nasza federacja w końcu zgodziła się zrobić tą walkę. Stwierdziłem, że no zróbmy to, niech on mi da spokój, ja dam mu lekcję pokory i
Okej, Dawid, to jeszcze zapytam a propos właśnie tego, co mówisz, to znaczy, że dało się troszeczkę sprowokować. Kiedyś Alan Kwieciński mówił o tym, że a propos tej spiny z Denisem Załęckim, gdy był początek tego, powiedział, że może za łatwo, lekko daje się prowokować i potem daje takie walki. Powiedz mi, czy to, że do tej walki teraz dochodzi na gali przez jego prowokację, czy jest to według ciebie potrzebne? Jest ci potrzebna taka walka? Dlatego, że ty nazwisko masz, jesteś w tym od początku.
czy jest mi potrzebne? Wiesz co, jak wygram, no to jakby <laughs> fajnie, bo się pokażę. Uważam, że konferencje będą ciekawe, damy na pewno show, bo nie będzie nudy, na pewno nie będzie nudy, aczkolwiek ja uważam, że tak, że dobrze. Dobrze, że się z nim zmierzę, ponieważ będzie to elektryzujący raczej pojedynek, ponieważ będą konferencje, będą miejsca, gdzie będziemy się spotykać, będą jakieś face to face'y, gdzie Na pewno będzie iskrzyć między nami, więc, a ludzie lubią to. Ludzie lubią, jak się dzieje, ludzie lubią emocje, ludzie lubią widzieć te emocje. Aczkolwiek sama walka i jego umiejętności, nie wiem, jakie ma umiejętności. Ja szykuję się jak na mistrza świata, pokażę wam, że będę naprawdę bardzo mocno przygotowany. Chcę pokazać lepszą wersję siebie. Cały czas trenuję, cały czas poprawiam elementy, które miałem gorsze, więc wyjdę teraz i pokażę dobre show, dobrą walkę, żeby później dawać pojedynki z lepszymi nazwiskami, może z dobrymi sportowcami. Teraz, gdyby nie Grzesiu, pewnie walka byłaby, może nie, pewnie byłaby, ponieważ nie mogła się akurat wydarzyć, ale walka była proponowana z Jackiewiczem. Bardzo dobry bokser, sportowiec, to byłaby, uważam, super walka.
Szuli z nim walczy teraz, nie?
W MMA, tak, tylko my mieliśmy się bić w MMA, aczkolwiek no, Jackiewicz nie może bić się w MMA teraz, ponieważ ma opaskę na nodze.
Okej.
Dlatego tylko boks. Stwierdziliśmy, że no w boksie nie ma sensu nas zestawiać. Mogłoby to być mniej ciekawy pojedynek. Poczekajmy, zestawmy ich w MMA, gdy Jackiewicz będzie mógł walczyć. No i tak się wydarzyło. Grzesiu został mi teraz dany do pojedynku, a na Jackiewicza poczekam, aż mu zdejmą tą opaskę.
Dobra, Dawid, dwa króciutkie pytania, bo tak jak mówiłem, nie będę długo męczył. Pierwsza kwestia to taka, że Fame poczyniło teraz ruchy w związku, nie wiem, na przykład z Saszą, z Dominiką Rybak, aby gdzieś tych zawodników z Prime'u też wziąć do siebie. Ja gdy ogłosili na przykład Krychę, znaczy przepraszam, Saszę, to wydawało mi się, że jeden z kolejnych nazwisk z Prime'u możesz być ty, no bo przecież Fame 1, twoja walka z świętej pamięci Dawidem Ozdobą, no to jest coś wielkiego na pewno. Czy w ogóle były jakiekolwiek rozmowy, żebyś ty wrócił do tej swojej pierwszej federacji?
Wiesz co, rozmawiałem z Prime'em. Nie ukrywam, że stawiam na ten Prime. Postawiłem na nich od początku, oni też postawili na mnie, więc podpisałem się tutaj z tą federacją. Ciężko się w Fejmie przebić. Dużo jest zawodników. Ja miałem swoje, że tak powiem, 5 minut. Niestety nie wykorzystałem tego, nie pokierowałem swoją drogę kariery tak, jak powinienem. Przegrana ostatnia z Miejskim Drwalem niestety zakończyła moją przygodę z Fame MMA. Związałem się z Prime'em. Mam nadzieję, że tutaj ułoży mi się lepiej. Nie ukrywam, chciałbym pas.
Chciałbyś pas. Dobra, no to to jest na pewno mocny statement. Ostatnia kwestia, dlatego że wiem, że na Bemowie wydarzy się coś 2 grudnia. Jeżeli możesz zaprosić moich widzów, jakoś ich zachęcić do tego i powiedzieć coś o swoim projekcie, to moment dla ciebie, jakby to powiedzieć.
Zgadza się, tak jak powiedziałeś, 2 grudnia, kolejna edycja, trzecia już, Underground Boxing Night, czyli moja federacja bokserska.
Spodziewamy się naprawdę dobrych pojedynków. Bardzo ciekawe wydarzenie sportowe, na które Was zapraszam. Będzie do zakupienia pay-per-view, a także bilety OSiR Bemowo Warszawa, 2 grudnia. Serdecznie zapraszam.
Daleko z Grodziska nie ma, dlatego jeżeli oglądacie, to zarezerwujcie sobie 2 grudnia. Wielkie emocje nadchodzą. No i też 21 października w Toruniu. Dawid, dzięki Ci bardzo za poświęconą chwilę i życzę powodzenia.
Dziękuję również. Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. A Was zapraszam 2 grudnia i 21 w Toruniu.
2 <laughs> grudnia.